Cześć, mówi TheFuksa, to jest kolejny odcinek Let's Play Minecraft. W tym odcinku zrobimy sobie stąd ścieżkę do mojego magazynu, które sobie zrobiłem sobie pomieszczenie i tutaj będzie magazyn, taki niewielki. Jest ze mną mój kolega.
Cześć wam wszystkim.
Ten, co wiecie, co był w wieży. <clears throat>
Której? Nie pamiętam.
Tamtej o. Dobra.
A myślałam, że ją wysadziłem w powietrze.
To tylko twoje marzenia. I sny. Dobra, tutaj sobie zrobimy.
Wiesz, o czym ja śnię? To mi się nie śni.
<laughs> Dobra. No i sobie będziemy robić też latarnię. Myślę, że jeszcze tu. No i tu. No i tu. I to będzie drewno.
No i zepsułeś.
Przestań cały czas gadać, że zepsułem. Nie zepsułem, nie zepsułem.
A kto mi zepsuł telefon?
Ja. <laughs>
Tu wodę wpuść.
Nie no, przestań.
Że będzie fajnie.
Wiem, ale brzydko będzie chyba.
Taki ten będzie, no. Wodociąg.
Wodociąg, bo woda ciągnie. <laughs> Zaraz sobie zrobimy.
Czemu nie zrobię sobie z tego? No, z glowstone'a.
Przecież daję teraz właśnie.
Ale tak w ogóle drogę całą.
Nie no, tak to już przesada. Jeszcze jedno czy takie? Jeszcze jedno.
Starczy.
Takie.
Kluski w rosole.
Takie będzie.
Głupio.
Tutaj, nie? Tutaj, żeby to było tutaj, o.
No jakbyś szedł, jak podskoczyć i to wali się w łeb i tyle.
Hops. O. Fajnie pęka. Ta wiem, specjalnie kilofem nie ryłem, bo nie chciałem mieć zaśmieconego ekwipunku. To, no dobrze, jeszcze to. I to sobie zrobię. To ja robiłem tutaj teraz, tak? To tutaj teraz. Śpiący.
No. Wczoraj trzecia godzina. Dopiero poszłem spać. Jeszcze mnie obudzili.
Kto?
Do mamy ktoś zadzwonił, a później przyszedł ten. Mariana ojciec.
Dlaczego takiego kmiecia wiejskiego? Dobra, i to będą takie latarniaczki. Dobra, i lecimy dalej.
To rano spałem, to chyba 5 godzin dzisiaj spałem.
Dobra, i to będzie taki coś. Chociaż... Nie, to jeszcze taki będzie.
I drogę zepsułeś.
Jeszcze nie, chwilę zrobię.
Tam zrób basen.
Kiedy indziej.
To ja ci zrobię basen, bo ja lubię robić baseny.
A nie umiesz.
Taki basen wy ten, no wy ten, no wiesz.
Dobra, i tu. Wywalisz, że kurde.
Kosmos.
Kosmos. O, i no dobra, to jeszcze się da. I to będzie wszędzie. Drewno. Jeszcze zrobię ze dwa lampiony. Co jeszcze dzisiaj byśmy zrobili?
Basen!
Poprawili. Nie, basen nie. Basen się zrobi w następnym odcinku może.
Taką wieżyczkę, co ci mówiłem.
Już mamy, taka nam wystarczy.
No a taka, wiesz, polownicza, ten, no jak to się nazywa?
Domek taki na polowania.
Nie.
Leśniczówka.
Nie, to takie...
Ambona.
O, ambona, o. Ambonę zrobimy.
Ale z patyż, z takich tych. I później tylko ten się da. Czekaj. Myślę, że gdzieś na raz, 2, 3, 4, 5, 6.
Ale po drugiej stronie teraz zrób.
Nie, właśnie z tej, żeby było ładnie.
Zaraz się zrobi. Gdzie ty to dajesz?
Tu.
Ile zrobiłeś?
Pewnie.
Pewny.
Dobrze.
Chcesz się przekonać, że źle?
A chcesz się przekonać, że dobrze?
No teraz to będzie dobrze.
Tak, przynajmniej ja dostanę. <laughs>
<laughs> Widzisz? I co mówiłem?
No to nie jest, że źle zrobiłem, tylko że źle pomyślałem.
Ty w ogóle myślisz?
Tak.
A tak, zapomniałem, że wczoraj myślałeś, że myślałem.
A myślałem, że ty nie myślałeś. Co robiłeś? Ty myślałeś? Dobra, i ostatnią.
Pierdolę ci kluski w rosole.
To ja polecamy.
Grubsona.
Ty troszkę tak w Holandii zatopimy trochę oceanu. Dobra, i będzie tutaj następny.
Wiesz, że w 97
No.
morze, nie, Ocean Indyjski poszerzył swoje pole o kilka hektarów.
Tak? A dlaczego tak?
<clears throat> Była kopalnia tego, no.
Czegoś.
<clears throat> Jak to się nazywało? No, kurde.
Za nisko.
Gipsu? Nie, gipsu?
Jak może być kopalnia?
Nie. Nie, czekaj, czekaj.
Gipsu.
Tego, cynku.
No.
I wzięło tak, po prostu było niedaleko oceanu i ściany pękły i tak zalało.
Ho, jaki Matrix. Chyba dobrze zrobiłem.
Dobrze. Dobra, i to by było takie. A jeszcze magazyn zrobimy dzisiaj. Zapomnieliśmy o nim. Specjalnie zrobię odcinek na magazyn.
Przecież masz już magazyn zrobiony.
Czy no wiesz, może by tutaj coś po bokach dać? Jak myślisz?
Krzyże.
Nie ma krzyży jeszcze w Minecrafcie.
To się zrobi, nie? Się naprawi.
Ja tak jak Zacha. Ja to naprawię.
Do noca zadzwoni i tyle, jeden telefon.
No. A i w tym odcinku dam linka do mapki mojej. Mam nadzieję, że ktoś to ściągnie w ogóle. Co by tam z boku dać? Żwir?
Stań z boku i tyle.
Przestań z boku. Co by tam z boku dać? Z boku.
9, 9. Jaki był numer na policję?
<laughs> Przestań. Nawet nie dzwoń. Ja nic nie zrobiłem. Ja nic nie zrobiłem. Wy mi wierzycie, nie?
A kto krowę zgwałcił?
Ty! Na pewno nie ja. Ja lubię krowę.
Bardzo
Nie wiem.
Malina biedna.
Może by to dać. Tak, żeby było fajnie.
Biedna malinka.
Ty nie chlej teraz. Zaraz z tej strony i z tamtej też. Trzeba będzie zrobić. Będzie drzewko. Ale mi wciul drewna pójdzie. Już wiem, co możemy zrobić. Żywopłot się da.
Co?
Żywopłot. Zrobię.
To jaki walony opłot?
Nie, opłot, żywopłot. Żywy płot, tak jakby. Z liści takich ładnych zielonych.
Jak?
Zaraz idę drzewo obciachnąć. Tak, wbrew twojemu zaskoczeniu można robić żywopłot, tylko muszę nożyczki zrobić. Nożyczki się robi z dwóch żelaz. Tak je ustawiamy. Tak, i to są nożyczki.
Gdzie? A czemu tam jeszcze drewno tego jest?
Dzięki. Gdzie?
No już drewno koło tych nożyczek, a nie no.
To? Takie ten? No ja wiem. To jest żelazo. <laughs> Wbrew pozorom.
Miedź!
No na przykład miedzi tutaj nie ma, tylko w terrarii jest. I widzisz? I nam dropi. Liście nam dropią. No patrz, jak szybko zawala.
A nożyczki się kończą.
Lot się zaczęły, a ten już się kończy. Dobra, nie będziemy tych drzew tak ogołacać bardzo.
Od razu zetnij całe.
Po co? O, mój portal słyszę.
Bo idzie i tak wal.
Patrz, jak to ładnie. Może tam kiedyś się przeniesiemy?
Portal ochronisty. A poza tym tak ma, on ma, ten Fuksa ma na imię Maciek.
Wiecie, może się troszeczkę pomylić, bo kiedyś zakrzyczałam Stasiu, krowę idź wygnaj. To wiecie, no. Troszeczkę się pomyliłem z imionami.
Co ma Stasiek do Michała? Do Maćka.
Podobne nazwiska.
U nas nie ma Stasia.
Jak nie, Stasiu z Kamionek to co?
A to ten taki stary.
Ale Jary!
Da. Ile mam liściów? Ile?
Mówi się liści, a nie liściów.
<laughs> Kurde, jednego za dużo. Dobra, wywali się go. Dobra, leci.
Kogo dzisiaj będziesz walił?
Na pewno nie ciebie, bo cię nie lubię.
Sam zacząłeś temat.
Jeszcze trzeba tutaj zryć.
Czemu?
No bo tutaj musi być drzewo. Tak co trzy myślę. Że tutaj dwa. I tutaj raz, dwa.
Czemu musi być drzewo?
No bo to tylko na... Przecież liście na drzewie rosną, nie? Co na ziemi rosną liście?
No a ty gdzie?
Na drzewie?
A ja widziałam raz liścia, który na ziemi leżał.
Tak, ale pewnie po burzy wczoraj. Właśnie, takie burze są się teraz wytrzymać nie da.
Jak? Mi tylko pół domu rozwaliło, jakie burze.
<laughs> Tylko pół domu. Nie, no spoko. Normalnie, że szat.
Ale
Czekajcie.
O, mamy.
Telefon mu dzwoni.
Halo? To ja ci wyjdę ten, dam ci klucz.
Czekajcie, on musi porozmawiać. Mamy są okropne, wiecie, nie? Jeszcze trochę. Czekajcie, zaraz wracam, muszę zrobić cięcie. Jestem z powrotem. Niestety kolega musiał już spadać. Obowiązki. No a my robimy dalej. Dajemy drzewo. Damy drzewo. I lecimy dalej. Jeszcze jedno. I zaczynamy wykładać liście. Mam nadzieję, że to wyjdzie, bo to by już spadało. To chyba wyjdzie.
Dobra, drugi rząd. Drugi poziom. A jest wysoko. Dobra. Tak to będzie i tutaj. Lecimy dalej. To już jest. Dobra, mamy żywopłot. Zaraz zobaczę, jak będziemy liści, jak to wygląda. Mi się podoba. Mi się podoba. Jeszcze tutaj zrobimy żywopłocik. Jeszcze mi zostało liści. Dotąd. Czekajcie, rzucę drewno. Dwa drewna. Dobra. Byłoby. A, będzie. No, i takie to by było. Ty jak wlazłaś? Świnie będą po tym latać teraz. Dobra, ja idę po skrzynki zrobić. No. Do magazynu idę zrobić skrzynki. Widzimy 16 skrzynek, powinno to wystarczyć. Nie wiem. No, raczej wystarczy. Dobra, zaczynamy tu, tu, przerwa, tu, tu, przerwa, tu, tu, teraz tu, tu, przerwa, tu, tu, przerwa, tu, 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 tu. I czekajcie, bo pomyliło mi się. Tutaj nie mogę dać.
Pomyliło mi się. Takie. Jeszcze się rypnie jedno. Tu czy tu? Tu i tu. Dobra, ja to tutaj coś bym powstawiał. Ale to już kiedy indziej się zrobi. Tutaj powstawiam rzeczy. Idę teraz zrobić tabliczki. Przepraszam. Przepraszam. Tabliczki. Tylko jeszcze idę na dół do skrzynki. Wrzucić te rzeczy, które mam przy sobie, bo na tabliczki trochę trzeba miejsca. Ponieważ nie da rady ich połączyć w żaden sposób. To schowa się połowę rzeczy. Zostawiam, tu chowam. I ten sobie zostawiam. Dobra. Wszelki wypadek. I reszta będzie zapełniona patykami, z których zrobi się tabliczki. Tabliczek było 16 skrzynek, 8 takich, 8 tabliczek. No. Będzie. Czekajcie, albo dobra, pójdę w noc. Mam danego glowstone'a, to widać wszystko. Dobra. Tutaj. Dobra, czyli tutaj będą narzędzia. Tutaj cobblestone, cobble i stone. Tutaj piasek i klej. No to glina damy. No. Tutaj będzie dirt. Tutaj nie wiem, co by dać. Surowiec.
Czyli tutaj będzie redstone, diament i tak dalej, lapis lazuli. Jeszcze 3 mi zostały. Co by dać tutaj? Czyli Soul Sand, Netherrack i Glowstone. A tu co by jeszcze dać? Dobra. Już mamy dane. I to by było takie. Idę na wieżyczkę. Tutaj jeszcze jakąś drogę później się zrobi. A to kiedy indziej. A i spaliło mi jednak to. Czyli tak nie będzie. To wychodzimy. A tutaj mi kolega zaproponował, żeby jeszcze tutaj dać netherrack przez to. Chociaż tutaj nie wyjdzie, no ale... Chociaż tutaj za drabinkami. No i to by było na dzisiaj tyle. W następnym odcinku to nie wiem, co zrobimy. Może gdzieś popłyniemy tam lub tam. No i to by było tyle. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.